Witajcie widzowie, z Brawl Starsa będziemy sobie nagrywać kolejny odcinek z moim bratem. Przywitaj się. Przywitaj się.
Cześć widzowie.
No, dobra. To co robimy?
Nie wiem, gramy.
Dobra, i w ogóle wam przypominam o zostawieniu łapeczki i subskrypcji z dzwoneczkiem, bo to mnie motywuje i no gramy, no bądź gotowy.
No.
Masz Piper, widzę.
Aha. Mam.
No dobra.
Jak my gramy?
Co?
Jak się gramy? To co?
No to będzie, no. Dobra.
Dobra, idę tam zobaczyć.
Jak chcecie więcej odcinków, to
Z moim bratem.
5 łapek w górę, to i...
Powiedz.
Aj, zginąłem. I wtedy będzie kolejny z Brawl Starsa odcinek.
Z moim bratem.
Ja, może z moim bratem też. Lub z kuzynem, który obok siebie. Obok siedzi.
Siema widzowie.
No. Mój kuzyn tutaj siedzi obok. I patrzcie, jak gramy. Niestety on by też mógł grać, tylko
On nie ma telefonu.
no nie ma telefonu i w dodatku stracił konto.
No ja.
A ja mam głośno, ej, Jezus.
Teraz.
Oj.
A ty masz.
Cicho.
W ogóle jakbyś...
O nie, o nie, ja uciekam.
To mój Aaron musimy odzyskać konto.
No.
On miał na swoim koncie chyba 12 tysięcy. Ile miałeś?
Około 12 tysięcy.
Aha, dobra. I to... Może kogoś przyciągnę, ale ty Mikołajem z daleka musisz. Pamiętaj. Jak nie umiesz grać Piper, to się naucz.
Gdzie jest ten kiłek? No gdzie jest ten kiłek?
Ten kiełek ma dużo. 9 on ma.
O nie, uciekam.
O kurde.
O, co ty dajesz?
Oni mają 15.
Kiełek ma naprawdę 9?
15. Ja pierdzielę.
Jezus! Ja
Strzelaj do niego!
Ja.
Czekaj. Dobra, chyba będzie po nas. A może nie, dobra, nie.
No. No, no.
Tylko weź to ścisz.
I 7 wygramy.
Weź.
No to ty masz sobie.
No ty masz najgłośniej. Może mniej nas zagłuszać.
No, dobra widzowie.
Nie? Dobra. Może jakąś misję zrobię. Wygraj 8 bić nagrodę. Może jeszcze...
Może kiedyś to zrobię. Jak to trzeba robić?
Nie wiem. <laughs> Dobra. Ty możesz głośniej mówić.
Kiedy ja, jak ja to mam robić?
Nie wiem, kanał.
No. Sobie nagrywać.
Nagrywać.
No to muszę, nie mogę?
No już trochę chyba podrosnąć, ja nie wiem.
O nie, ta mapa.
Ja od niedawna, ja od 2 tygodni jestem na YouTubie.
Ja nie wziąłem. No.
Od lata, jeszcze na końca lata.
No. Ja muszę powiedzieć, że nie mam.
O Jezu.
Ja mam safety raz.
No.
Ja mam 11.
A mój kuzyn ma 13.
Ja mam 13.
No jest tak, to dawaj no tyle.
Czekaj.
Ten sód czuję.
Nie, i tu.
Serc tu jest, uważać.
I nie, i nie!
Co ty zrobiłeś, Mikołaj?
Nie zrobiłem tego.
Franek już 3 minuty i 36 sekund nagrywa.
No to dobrze.
Już prawie 4 minuty.
Ale gdzie ty idziesz? Mój kuzyn się nazywa Aaron.
Nie musisz mówić tyle imion.
Franek. A ja się...
Zagraj ponownie? Okej.
Ja się nazywam Mikołaj. Czemu?
Okay. Dobra.
To nie.
Musimy...
Dajcie łapkę w górę.
Też. Łapka się należy.
Dużo.
W ogóle no 9000 to nie dobiją.
9000 łapek w górę. Albo 5 łapek.
9000 pod tym filmem, tak?
Tak.
Dla niego.
No.
To będzie jakiś godzinny odcinek z tego.
Ale co? Ludzie kiedyś chcieli, żeby widzowie mu 20 tysięcy.
A ja nie jestem taki popularny po pierwsze, Mikołaj.
Ale co? Nie wiem.
Mało mnie subskrybuje Mikołaj. I mi...
Dobra, to
Kurde, Mikołaj, przegramy, nie rozgadać.
6 łapek w górę.
Tego Rika! Ten Rico jest. Mamy remis! Nie, nie idź tam! Nie, nie idź! Kurde.
A my zagramy.
Nie, nie, przegraliśmy. Byśmy mieli remis, jakbyśmy już się schowali.
A my gramy to.
To byśmy mieli niebieską gwiazdkę.
Zagramy sobie.
Weź zagraj ponownie. Dobra. Aha, dobra, zarobisz się. Dobra, gramy, bądź gotów.
Oła.
Ja zawsze, Miko, wiesz co, ja zawsze dostanę misję na tą samkę. Ja nie wiem, co oni mi...
Sobie Benzo.
Czemu ta mapa, ej? Ej, ona się zmieniła? No nie gadaj.
No.
No kurde. O, pierwszy raz tego zadymiarza widzę, jaką gra. On ma gema. A, nie mam. Co ten kruk odwala? On grać chyba nie potrafi. On podchodzi i co? I myśli, że ma kruka i potrafi grać.
No, Aaron, chodź. Aaron.
Dobra, on poszedł gdzieś. Tam go nie wołaj.
Ej, co ja robię?
Tak, tutaj teraz. Leczarstwo wziąłem. Ten kruk nie wiem po co on skacze.
Ej, kła.
Ale nawet pomógł nam.
Może mi kiedyś, może ten, może to.
Co?
Może masz tą
Ej, no ten kruk, kurde, jak on zginął, to ja nie wiem. No co za głupi kruk.
No jo. A z nami jest kruk.
On tam podchodzi i ścina ten.
A z nami jest kruka, jo.
Bitwę. No jo.
Myślę, że i.
No i ten ult tego Asha, to jest tego nowego zadymiarza jest podobny do tego.
No nie.
Wiesz do czego?
No.
Do pana P.
No jo. Ja ci kręcę. Co to jest?
No jest.
Nie! Gówno.
Dobra. Nie, dobra, to będzie kolejna przegrana. Nina.
Nie.
Tylko weź tą Piper może zmień. Nie, może tą Piper. I zawsze mam na tę głupią, waloną pan misję.
No to weź
Dobra. Coś się dzisiaj nie udaje, bo to jest jakiś pechowy odcinek.
Tak. No to może jutro kolejny odcinek będzie.
Nie wiem, ja jutro mam inne plany lub po prostu...
Albo pojutrze, nie wiem.
Nie wiem, jutro chyba ten wstawię. Dzisiaj. Co ty się nie otwierasz?
Ja mam nowy kornet! Ja zapomniałem.
No dawno.
Ja już zapomniałem w ogóle. Zupełnie zapomniałem.
Dlatego emisję mam. Może na to.
Jezus, na kogo? Albo na Lika wezmę, ja nie wiem.
Ojej.
Jak dasz mi ugryźć prycka?
No, dobra. Nie wiem. Może na bólę. O, przyszło Aaron.
Ja?
Dobra.
Przyszedł. O nie, no czemu ty mapę sobie
Aha. Ja?
Co on mówi?
No tam nic takiego mi na ucho mówi. Dobra, tam nie słuchajcie, bo
No.
naszych głupot, co my wygadujemy.
No.
Co ja mam za gadżet badziewny? Myślałem, że mam to do dawanie życia. A zapomniałem, że
Widzowie, weź tego nie słuchajcie, bo czasami nam gada głupoty.
ostatnio dropnąłem. O.
Aro.
Może to było prawda. A, nie, no Mikołaj graj. Daj.
Zmieniałem.
Dobra. Kurde, jakie to będzie kolejny przegrany mecz, to ja nie wiem.
O nie, to. To psujemy ja psuję telefon.
O.
Rozwalam mój telefon. Nie, to będzie przegrana.
Może teraz. Czekaj. Jak będę chronił. Nie, przegrana.
Nie wygrana może? Nie, o, przegrana.
Kurde, nie no, to będzie przegrana. Jak oni grają, no. Oni lepiej od nas grają, nie wiem. Ja mam takie misje. Ej, Mikołaj!
No.
Co ty robisz z tym telefonem?
Ty go zepsujesz. Nie dostaniesz nowego.
Dobra, ja połowę pucharków chyba straciłem. 20 pucharków. Dobra, Mikołaj. Nie, ja...
Zmień.
Oj, widzowie, mi się przypadkiem cięcie zrobiło. Przypadkiem, bo ja tu mam to. No to teraz no się nie postaram zrobić cięcia.
Widzowie, musimy wygrać dzisiaj. Bo jak nie wygramy, to będzie głupi odcinek.
Chyba nie wygramy.
Może.
A jeszcze mam jeden mecz drużynowo i będę miał zaliczony.
No.
Dawaj, Mikołaj.
Jak przegramy, to już skończymy odcinek, ja?
Dawaj, Mikołaj, no dawaj. No.
Kończymy odcinek.
No.
Jeszcze dwie rundy musimy. My zrobimy tylko dwie rundy.
Wygracie zadymę czy duo?
Gorąco w strefę.
Nie.
Widzowie.
No.
A
<laughs> Czemu ja powiedziałem za widzów, no?
dzisiaj mam mało postaci.
Ej, no i są coraz...
Muszę
Mikołaj, ty nie strzelaj w byle gdzie.
więcej postaci dobić. Może wtedy.
Co oni są lepsi od ciebie?
Może wtedy.
No ta Bibi normalnie mnie irytuje, ona... No jak to będzie kolejna przegrana, to widzę, kończymy odcinek, bo to się...
No jo, to się nie da.
No patrz normalnie, no. Teraz ta Bibi pewnie wejdzie i nas będzie rozwalać bez przerwy.
A masz Maxa?
No mam.
Kończymy odcinek.
Ale nie masz Amber.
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 Jeszcze ta bańka w dodatku może mnie rozwalić.
Franek Aaron. Franek ma Amber?
Nie mam. Rzadko jest.
Ty nie masz.
A może będzie miał kiedyś?
No może kiedyś będę miał, jak będę bogatszy w pucharki.
Ja mówię, ty nie masz.
Bo ja mam tylko ja 15
No mój kuzyn ma.
No dobra, kończymy odcinek, już gramy.
tysięcy. No nie, no jeszcze tam...
Oj, no jest ta Bibi.
Dobra. Oni normalnie nami władną cały czas. Ja nie wiem, jak ja mam robić.
Dobra, wyłączę. Kończymy odcinek.
Nie jeszcze, Mikołaj, on za krótki jest. Dobra, ja misję chociaż zaliczoną.
Ja też.
15, 14, 10 gemów.
A ja dwa odblokowałem.
Ej, patrz jak ta Mikołaj się zmienił.
No patrz,
To
Ile masz gemów?
mi też. 10.
26.
A co jest nowy karnet zadymiarski?
No, dawno.
A co wtedy też tracisz klejnoty?
No, nie.
Widzowie, ja naprawdę muszę trafić jakąś postać, bo ja mam
Esz.
Dobra, graj, Mikołaj, nie przedłużaj, proszę cię.
same początkowe te postacie.
Kolejny... Tak.
A jedno pucharków.
Czekaj, wygramy.
Ty miałeś chyba 8000, 6000 chyba, nie?
Nie mam. Jo.
Kiedyś miałeś na starym koncie, ale zepsułeś telefon i masz.
Wrócisz mi do konta.
Mikołaj, ja nie wiem, co w tej grze się dużo zmieniło. Ja na szczęście, że to konto odzyskałem szybciej.
Ale jakie konto?
No moje, bo wtedy było łatwiej odzyskać, a teraz to ja nie wiem, jak wejść.
Ale moje.
Może w przyszłości obejrzymy jakiś poradnik. No weź, chodźcie to, a nie strzelajcie.
No mogę Amber wziąć.
Ja nie mam Amber. Gościu.
Gwaro mówi, że on nie ma Amber. Sam mówi, że nie ma, a do mnie mówi, że nie ma.
<laughs> No ale mogłeś Maxa wziąć.
A on sam...
No masz, ja mam misja.
Aha.
No nie, to będzie się taka równa.
C?
Ta Amber, nie, ona jest za silna.
Same?
Oni, te nowe postacie widzowie są za silne. Nie wiem czemu to tak jest.
No. No może mają więcej pucharków.
Odkąd jest karnet, to tyle osób opuściło tą grę.
Widzowie, może chyba wszystko pecha tego karnetu. Może.
No może ten, ja wolałem, że jakby nie było karnetu. Nie wiem po co twórcy.
No ja też. No dodają te postacie, ten to.
No ja, za dużo postaci.
Za dużo postaci.
A nawet dobrze, że dużo postaci, bo jakby się miało wszystkie cały czas, to by było głupie, już nie byłoby co robić. Nie? A jak ktoś ma wymaksowane konto, to wiesz, tam może od razu dropnąć, jak ma wszystko maksa. Tylko otworzy może kilka skrzyni i dropnie mu.
No dobrze, ale zawsze są postacie, dobra. No, wygrana kolejna.
Nie, będzie może wygrana.
A może wygrana?
No i
Czemu to mają jeszcze?
ten ból.
Ja myślę, że wygrana będzie, bo wy coraz bliżej dochodzicie.
Ten Mortis z tym bólem szans nie ma.
Ja, będzie wygrana, ja tak obstawiam.
Wygrana będzie.
No może jak się...
Wygrana będzie.
Tak, ja też obstawiam, że będzie wygrana.
Mówię, że przegrana.
Ale teraz obstawiam. No, są cztery takie wybory.
Jest dobra, nie gadajcie.
Wygrana.
Tylko nie patrz się na...
Przegrana. Wiedziałem.
Jezus, no...
No
Kolejne minus 6 pucharków. Ja w życiu widzę nie wygram. Ja nie wiem, ten odcinek...
widzowie, za chwilę kończymy, czy nie?
Nie kończymy.
Czemu?
No nie. Bo jeszcze kilka minut chcę pograć.
Ile?
Może ten odcinek na dwie części podzielimy. Po 20 minut po prostu.
No.
Jak ostatnio, jak miała challenge.
Może 10 łapek w
Im dłużej nagrywasz, tym
No i
górę.
więcej wyświetleń.
po to idź Jak ostatni.
Widzowie, lepiej 10 łapek w górę tylko.
Im więcej nagrywasz, tym więcej
Co?
Nie.
wyświetleń.
Tak.
No dobrze, ale
Tylko 10.
No.
tak.
No 10 to nie.
Dobra.
Dobra, dobrze.
No ten Pamper nie umie, coś dobrze gra, ale on coś oddala się, a ten Dynamike miał mało życia.
Ja się nie
HP. Teraz to się mówi.
O, ubity. A nie żarty, ubity. No przestań tak pytać.
Oni tam mają rzucające postacie, to...
Ja też mam Barleya.
No ale oni mają, grają nimi.
Wygramy. Wygramy przecież.
No, a może i przegramy pod koniec. Bo może nas pokonają i nie dadzą nam podejść, co będzie?
Znowu wygramy.
Jajko będzie. No. Czym ten?
Jajko.
No ten Barley irytuje z tym Dynamite'em.
No gówno bardzo.
I w ogóle ten Bo jest najgorszy. No wszyscy są najgorsi.
Nie, Barley jest lepszy, bo on jest trochę gorszy.
Nie, ten Barley. Dobra.
Będzie wygrana. Bank. Widzowie. Będzie wygrana. Dobrze.
No może będzie pierwsza moja wygrana w życiu.
Moja pierwsza
No w tym...
wygrana. Moja pierwsza wygrana.
Jezus!
W życiu.
Jak ja bym teraz przetrwał, to normalnie ja bym... Nie wiem. Skakał ze szczęścia.
Ja wygrałem.
Poprawi... Miałem zabite. No jest, wygrana.
Jestem tym.
Aha, jasno. Dobra.
Ja wygrałem.
Już mam prawie 110 doświadczenie. W ogóle.
Ja już mam piąty dopiero.
100... No ej. Dobra, może jeszcze jedna rundka.
Chodź. No może.
Co? Koniec.
Nie.
Co ty? Dobra. Jeszcze jedna rundka i koniec. To już prawie 20.
Widzowie, no i oglądamy. Oglądamy nasz film?
No i pewnie oglądamy, jak tam nagraliśmy.
No, ja nie nagrywać. No. Trochę krótki ten odcinek.
Nie, 20 minut, to długi.
Nie.
Tak, 20 minut już prawie.
Ale mogłem sobie
Nie będę godzinnych odcinków nagrywać. Jedynie go na dwie części podzielimy. Oj, ta Piper coś się tu u nas rządzi.
O, ja prawie widziałem zabójcą.
No.
Musimy wygrać.
No i ten ból ma... Chyba to będzie kolejna przegrana, widzowie, to nie martwcie się.
No, jutro możemy kolejny nagrać.
Ej, no ja mam Miko i misję z killami, to weźmy może kille dawaj.
Kile.
No, bo ja mam mało killi.
No to są kile.
No, zabijanie właśnie.
Jutro może po szkole możemy kolejny odcinek.
O, dobra, chyba może
Ze mną.
kolejny Brawl Stars?
No.
Może jakiejś innej gry, bo ja mam się gry powtarzają.
Nie wiem z czego ja. Może z Among Usa.
Ja mam no nie wiem.
No. Możemy z Among Usa.
Ale to jest takie niepopularne już.
Ale możemy.
Ja to kiedyś grałem, ale to jest nie, takie nie...
Ale Among Us też można. Możemy też. To jutro robimy?
Będzie codziennie odcinek, może nie.
No może wrócę może do codziennego nagrywania, bo kiedyś codziennie nagrywałem.
No ja też. No ja mogę też z moim bratem też.
Tydzień temu. Normalnie, no nie, no to będzie przegrana.
No ją.
No strzelaj, Mikołaj, nie. Ty, Mikołaj, się za bardzo chyba rozgadujesz.
Chyba rozwalam ten telefon. Widzowie, przegrali. Wychodzimy.
Ten bardziej ma star powera jakiegoś.
I skończymy.
Ten jego gadżet zadawał mi więcej obrażeń.
Widzowie, papa, skończymy grę.
Możemy jeszcze raz pograć, bo to jeszcze 20 minut jeszcze nie ma takiej pełnej.
No to co widzę? Dobra, widzowie.
Ja myślałem, że ta runda będzie dłuższa.
Widzowie, ostatnią rundkę może.
No.
Ostatnią rundę.
Dobra. <laughs> Co to za noca? Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Kurde.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Czekaj, może jeszcze podjadę. No to zacznijmy, no jak to mam?
Oj, oj, oj.
Będzie, jak kolejne pucharki stracę.
Przegram. Aaron, nie chodź w tej weź.
Dobra.
Tam, tu, tam, tu, bo przeszkadzasz czasami.
Power.
Co? Przeszkadzasz. Chodź w tej weź.
No ten ból. Czemu oni mają star powery, ej? Normalnie star powerów pełno mają.
Widzowie, skończymy ten odcinek.
Jo.
Wygramy, wygramy. Jak wygramy, to możemy jeszcze dwie rundki zagrać.
No nie, jakiś ten ból nie wiem, on jest...
Prawie go rozjebałem.
Ja bóla nie mam na star powerze.
Widzowie, to nie rozjebałem go. Nie, bo rozjebam się. No, zabity pierwszy raz.
Jo?
No, zabiłem go.
Ja ile miałem kill? Nie. Jak my to przegramy, to się wkurzę, tak?
No. A ja rozwalę telefon! Wam tam wrzucam.
A, nie, widzowie, to jest jakiś pechowy odcinek.
Wyrzuciłem.
Ej, ja mi tylko jeden.
Pa widzowie, wyłączamy odcinek. Pa.
No, do zobaczenia, widzowie, w kolejnym odcinku.
Pa, pa widzowie.
Ja się z wami żegnam, no to cześć i pa.
No. Łapkę w górę, dzwonek.
No, subskrypcja z dzwoneczkiem, no to ja się z wami żegnam.
Jeśli macie szary dzwoneczek, to zmieńcie go na czerwony.
Dobra, widzowie, no to, no, pa.
Papa, no to papa.
Na razie.